Kiedy stosujemy przemoc? Słowną, fizyczną, symboliczną. Wtedy, kiedy jesteśmy taką zamkniętą monadą, bardzo mocno skoncentrowani jesteśmy na sobie. Wtedy jesteśmy w stanie reagować w sposób nieprzemyślany, gwałtowny. Kiedy, kiedy stosujemy przemoc? Wtedy, kiedy nie słuchamy. Nie stać nas na wysłuchanie drugiego człowieka. Kiedy nie przyjmujemy jakichkolwiek ostrzeżeń. Kiedy nie ufamy Panu Bogu. I kiedy nie zbliżamy się do Pana Boga. Wtedy próbujemy tworzyć świat według swoich własnych przemyśleń, według swojego klucza i wtedy właściwie każdy jest wrogiem. I wtedy trzeba zastosować wobec niego przemoc i dla takiego sposobu myślenia jest ona po prostu uzasadniona.
Dumnezeu umbla, sfinții îl întreba, cheia raiului, raza soarelui. Grâul cel curat, vinul strecurat, raza soarelui, cheia raiului.